Powiatowy Dzień Matki w tym roku odbył się w Dobrkowie. Zaproszenie na uroczystości do Domu Kultury przyjęło dwieście czterdzieści pań, przedstawicielek Kół Gospodyń Wiejskich. Wszystkich gości przywitali Piotr Chęciek, starosta Powiatu Dębickiego oraz Anna Mikrut, przewodnicząca Kół Gospodyń Wiejskich Powiatu Dębickiego.
Bardzo ważna e, uroczystość, e, nie tylko dla tych, które są nagradzane, ale myślę, że dla nas wszystkich. Dzień Matki to takie piękne święto. Myślę, jedno z takich najbardziej przyjemnych i wzruszających w ciągu roku. I dziś oczywiście myślimy o, ma- o mamie, swojej ukochanej mamie, ale też powinniśmy myśleć o naszej matce ojczyźnie, która nas kształtuje, która nas żywi, która nas opiekuje się nami i też myślę, powinniśmy pomyśleć o modlitwie o matce naszej duchowej, Matce Boskiej Częstochowskiej, która też z Częstochowy, z Jasnej Góry się nami zajmuje.
Z okazji Dnia Matki życzę wszystkim matkom, wszystkim, nie tylko w naszej tutaj miejscowości, naszej gminie, ale w całej Polsce, szczególnie zdrowia, błogosławieństwa Bożego, zadowolenia z dzieci i spokoju.
Życzenia wszystkim mamom złożyła także Ewelina Kuś, wicestarosta Powiatu Dębickiego i Tadeusz Pieczonka, burmistrz Pilzna.
Z okazji tego święta wszystkim mamom, jak i również sobie szczęścia. Dla każdej z nas szczęście znaczy coś innego. Dla jednych jest to większa pociecha z dzieci, dla innych jest to praca, satysfakcja ze swojego życia, więc tego szczęścia każdej mamie życzę, a każda mama niech znajdzie w tym szczęściu to, czego jej właśnie, z czego jej właśnie brakuje.
Jestem dumny i zaszczycony, że dzięki temu, że pan starosta zorganizował Powiatowy Dzień Matki na terenie gminy Pilzno, możemy uczcić jedną z najważniejszych, nie jedną z najważniejszych, a najważniejszą osobę w naszym życiu, jaka jest mama, która dba o nas od samego narodzenia. Jest z nami przez wszystkie dni naszego życia. Kiedy stawiamy pierwsze kroki, kiedy idziemy pierwszy raz do szkoły, kiedy leżymy chorzy w łóżku, zawsze z nami jest mama. Życzyłbym mamom przede wszystkim tyle miłości i szacunku, ile dają nam każdego dnia.
Zanim przystąpiono do wręczania nagród dla zaproszonych gości, wystąpiły dzieci ze szkoły podstawowej w Dobrkowie. Piękne piosenki, układy taneczne i śpiew zachwyciły wszystkich. Dyplomy i złote róże wręczał starosta Piotr Chęciek, wicestarosta Ewelina Kuś, a także członkowie zarządu powiatu Marek Jaskółka i Paweł Ciszczoń.